Siemanko, witam bardzo serdecznie. Moi drodzy, bierzemy się dzisiaj za zadanko numer 8 na maturze rozszerzonej, czyli będzie to słowotwórstwo, tak jak na Instagramie Wam obiecałem. Pokażę Wam, jak takie zadanko rozwiązać i troszeczkę o nim opowiem. Postaram się zrobić to jak najszybciej, jak to możliwe. Zaczynamy. W tym zadanku będziecie musieli zdecydować, jakiej części mowy musicie użyć. Mamy cztery do wyboru tutaj, czyli czasownik, rzeczownik, przymiotnik, przysłówek. I w tej tabelce, którą tutaj widzicie, na zielono pokazałem Wam to na przykładzie słówka think. Mamy czasownik think, rzeczownik od tego słówka to jest thought, czyli myśleć, czasownik myśl to jest rzeczownik, tak? Mamy przymiotnik thoughtful, przysłówek thoughtfully. Zwróćcie uwagę, jak będziecie się przygotowywać, że dana część mowy ma charakterystyczne dla siebie końcówki. Na przykład słówko thoughtful ma full i na przykład dużo przymiotników jest takich jak powerful, hopeful i na pewno jeszcze więcej znacie ode mnie. No i jeżeli chodzi o przysłówek, to przysłówek, słuchajcie, jest bardzo przyjazny dla nas, bo w 99% przypadków on będzie miał końcówkę l dodaną do przymiotnika. Czyli jak już znacie przymiotnik, to prawdopodobnie znacie też przysłówek. No i wiedząc to, możemy przejść do robienia zadanek. Teraz pokażę Wam, na co zwrócić uwagę w każdym z tych zadań. Widzimy tak? Widzimy. Pierwszy przykład. Czy ktoś mógłby zadać pytanie, czy muszę czytać cały tekst? Według mnie nie musisz. Czasami może Ci to pomóc, ale nie musi. Tym bardziej, jeżeli zrobisz takich przykładów kilka, to patrząc tylko na słówko, będziesz już wiedział, wiedziała, co tutaj wpisać. Ale w pierwszym przykładzie na przykład jest coś, co nam może pomóc. I musimy szukać właśnie takich podpowiedzi, które mogą nam podpowiedzieć, której części mowy potrzebujemy. Na przykład w pierwszym przykładzie mamy a. A, jak wiecie, stoi przed rzeczownikiem, więc ze słówka think musimy stworzyć rzeczownik. No i my już wiemy, że ten rzeczownik to jest po prostu thought. Easy. Przykład numer 2. Co my tutaj mamy? The mass began with the main artery from northwestern China into the capital started being... Zaczął być jakiś. Mi to brzmi jak strona bierna. A jeżeli mamy stronę bierną, to potrzebujemy jakiejś formy czasownika be, czyli to, co tutaj mamy, plus czasownik w trzeciej formie. Czasownik w trzeciej formie. No to najpierw mamy modern, który jest przymiotnikiem. Zamieniamy go na czasownik, czyli modernize. No i robimy z niego trzecią formę. On jest regularny, więc dodamy końcówkę ed, no i mamy wszystko z głowy.
Mamy modernized. Pyk. W Waszej głowie oczywiście ten proces, mam nadzieję, że będzie dużo szybszy. Ja tutaj robię to tak bardzo powoli i przeprowadzam Was przez wszystkie te kroki, żeby pokazać Wam, co bardzo szybko dzieje się w mojej głowie, kiedy robię ten przykład. Trójeczka. When they were not standing still. No i dobra, zobaczcie, mamy they, czyli oni. Kiedy oni nie stali nieruchomo. Drive, coś tam, coś tam. Drive. No i teraz, jeżeli byśmy chcieli stworzyć od tego jakąś osobę, to mielibyśmy driver, bo to musi oczywiście pasować do tego słówka they tutaj. Mamy drive, driver, ale teraz jeden driver, no skoro mamy they, to drivers. Drivers. Pyk, mamy to. No i dobrze, i ostatni przykład. Zobaczcie, ja w ogóle przeleciałem o to, tego w ogóle nawet nie czytałem. Nie mam pojęcia, co to jest. W żadnym wypadku mi to nie pomoże w kolejnym przykładzie w ogóle. Mamy słówko remark i ja już się domyślam, jakie tu będzie słówko, ale nic nie będę jeszcze mówił. Zobaczmy przykład. Almost as, as. Zobaczcie na to. Mamy as, as. Czy kojarzycie jakąś konstrukcję, która wygląda tak? Jeżeli będziemy chcieli też porównać i chcieli powiedzieć na przykład, że to jest tak gorące jak to, to powiemy it's as hot as that thing, for example. Dlatego wiem, że tutaj muszę wrzucić przymiotnik w podstawowej formie. Od słówka remark, przymiotnik to będzie remarkable. Teraz uwaga, jeżeli nie wiecie, jeżeli nie macie pojęcia, jak wygląda przymiotnik, czyli wiecie, że tutaj ten przymiotnik powinien być, sorry, sorki bardzo, więc mamy przymiotnik oczywiście w tej konstrukcji występujący w formie podstawowej, czyli stąd mamy po prostu remarkable i to wszystko. Tak wygląda to zadanko. Zrobimy sobie może kolejne. Spróbujmy History of Dentistry. To zadanko już robiłem na moim kanale, możecie znaleźć na YouTubie arkusz ostatni próbny z tego roku i to jest właśnie z tego zadanka. No więc mamy, zobaczcie, pierwsze mamy słówko treat. Powiem Wam, co ja robię, kiedy robię takie zadanko i chcę je zrobić szybko. Nie zawsze oznacza to dobrze i dokładnie, ale szybko. Patrzę na słówko treat i myślę o słówkach, które brzmią podobnie, może zaczynają się podobnie, które znam. Więc od słówka treat pierwsze, co mi przychodzi, no to treatment. Czyli treat, leczyć, treatment, leczenie. No i wtedy sobie mogę sprawdzić, czy to będzie pasowało. Na przykład it houses the largest collection of instruments and equipment used in dental. No i pasuje oczywiście dental treatment.
Dlaczego? Dlatego, że wiem, że słówko dental jest przymiotnikiem. Po przymiotniku bardzo często jest rzeczownik. Dalej. W drugim, zobaczcie, the museum was developed, czyli zostało tak jakby rozwinięte, bądź wybudowane, bądź powstało po prostu. I teraz, jeżeli mamy jakiś czasownik, to po czasowniku występuje przysłówek. Pamiętajcie, przysłówek, czyli ten z l, określa nam czasownik, jakąś czynność. Więc primary będzie primarily. Pyk, mamy. Kolejna rzecz. The collections are through displays. No i teraz one są tak jakby do dostępu, że można do nich otrzymać dostęp. No i jeżeli można do nich otrzymać dostęp, no to będą accessible. I ostatnie, the museum aims at influencing the... No i zobaczcie, znowu mamy podobny przykład, tak? Wcześniej mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy słówko the i mieliśmy słówko a, to tutaj, przy thing, więc tutaj podobna sytuacja, the stoi zawsze przed rzeczownikiem, musimy stworzyć rzeczownik od słówka perceive, czyli będzie to, zobaczcie, jak zamażę to, percepcja po polsku, bądź perception po angielsku. Łatwo. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. A simple act of kindness. Zobaczcie, że mi to wychodzi bardzo szybko, ponieważ ja nie muszę czytać w ogóle wszystkiego, całego tekstu. Nie będzie mi to potrzebne. Na przykład tutaj, to w ogóle nie jest mi potrzebne. Skupię się na tym. After all, it is the place where people rush or angrily wait with Czekają z czymś. Patient oznacza na przykład pacjent bądź cierpliwy. No i teraz oni czekają z with, mamy z czym jakiś rzeczownik, nie? Teraz zastanówmy się, czy z cierpliwością czekają, czy może czekają z niecierpliwością. No bo skoro czekają angrily, to jest ważne. Dlatego ważne jest, żeby przeczytać nie tylko pierwsze słówko tuż przed luką, ale całe zdanie. Angry, czyli wściekle czekają z impatience. Dobra, dalej.
What made this moment so touching was that it was done. I zobaczcie, podobna sytuacja. Mamy it was done, czyli to zostało zrobione i teraz zostało zrobione jak? W jaki sposób? Jak? Na to pytanie odpowiada oczywiście przysłówek, czyli dodać będziemy musieli końcówkę ly do czegoś, do przymiotnika. Słówko anonymous, czyli anonimowy, jest przymiotnikiem? Jest przymiotnikiem. Co dodajemy? Oczywiście końcówkę ly, czyli anonymously. Proste. Dalej. It wasn't about recognition, but to help a vulnerable person and make his life just a tad more. More. Po słówku more, moi drodzy, co występuje? Wiecie na pewno, jak macie na przykład big, bigger, the biggest, important, more important, the most important, czyli po słówku more będzie jakiś przymiotnik. Od słówka bear będziemy musieli stworzyć przymiotnik. Tutaj warto może doczytać to zdanko, o co tutaj chodzi, żeby pomóc jakiejś takiej wrażliwej osobie, sprawić, by jej życie było bardziej do zniesienia. Bearable. Musiałem doczytać, ponieważ bardzo często to słówko pojawia się z unbearable, czyli takie nie do zniesienia. Dlatego musiałem się upewnić, czy może nie chodzi o tamto. I ostatnie. I can't help but wonder what about all the other little acts of kindness that happen every day and go. No i tutaj będzie taka sytuacja, że będzie to część zwrotu, pewnego zwrotu, nawet nazwałbym to kolokacją, gdzie mamy something goes unnoticed, czyli coś takiego przechodzi niezauważalne. Czyli na przykład ktoś coś robi, a my o tym nie wiemy. I tutaj, jeżeli ktoś nie znał zwrotu go unnoticed, no to prawdopodobnie bardzo ciężko byłoby mu się domyślić, że właśnie o to słówko chodzi. No i ostatnie, holiday tips and tricks. Czy mnie w ogóle widać i to się nagrywa, ale bym się zezłościł, gdyby się nie nagrywało. Dobrze. Holiday tips and tricks. Mamy słówko safe, znowu zrobimy podobnie, czyli mamy safe, mi się kojarzy to z safety, albo co jeszcze? Nic mi innego nie przychodzi do głowy, sprawdzimy, czy safety pasuje. Various ludicrous airport safety issues. Czy jakieś problemy z bezpieczeństwem? <clears throat> But the prices on water at the airports are high, czyli są wysokie. Jak wysokie? Incredibly high.
Słówko incredibly tutaj pasuje idealnie, dlatego że opisuje, w jaki sposób, jak bardzo wysokie są te ceny. Dobrze, dalej, co my mamy? Finally, I never buy souvenirs at famous shopping streets and airports. Aha, i tu jest koniec zdania, dobra. Ok, goods. Goods, czyli dobra. Przed rzeczownikiem, bo to jest rzeczownik oczywiście w liczbie mnogiej. Co może stać? Może stać przymiotnik przed rzeczownikiem oczywiście. I przymiotnik ten będzie brzmiał comparable, czyli takie porównywalne. Dobra mogą być kupione gdzieś tam. Yes, comparable. Moreover, I often buy a lot of. No i teraz zobaczcie, fajne tutaj jest, fajny jest przykład. Moreover, I often buy a lot of. Mamy jest expense. Pierwsze, co wam przychodzi do głowy, to jest oczywiście expensive. No i jeżeli bym wpisał słówko expensive, to czy by nam się to zgadzało? Musimy doczytać do końca, żeby to wiedzieć. Attractive gifts for my friends and myself and my friends at local flea market. You can find real bargains there. To znaczy, że na pchlim targu raczej drogich rzeczy nie kupimy i można znaleźć niezłe okazje. No jeżeli mamy niezłą okazję, to zróbmy z tego przeczenie i wtedy mamy inexpensive, czyli po prostu niedrogie, a wręcz tanie rzeczy. Tak to wygląda. Starałem się zrobić to zadanko najszybciej, jak mogłem. Zajęło mi to, widzę, niecałe 15 minut z małą przerwą. Mam nadzieję, że wszystko się nagrało przez tą małą przerwę, że zadzwonił mi domofon. Moi drodzy, tak wygląda rozwiązywanie zadań na słowotwórstwo. Pamiętajcie, musicie znaleźć coś, co Wam podpowie. Na przykład słówko a przed luką sugeruje, że będzie tam najprawdopodobniej rzeczownik. Jeżeli macie słówko more, to pod tym słówku more będzie jakiś przymiotnik w formie podstawowej, pamiętajcie. Zawsze musicie starać się znaleźć jakąś podpowiedź. Co zrobić, jeżeli wiecie, co będzie, ale nie wiecie, jak ta forma powinna wyglądać? No, jeżeli nie wiecie, no to niestety na maturze już się nie dowiecie i w takiej sytuacji musicie strzelić, bo możecie strzelić. Pytanie jak? Tak jak powiedziałem, są charakterystyczne zwroty, charakterystyczne końcówki To miałem na myśli charakterystyczne końcówki dla danej części mowy. Na przykład dla rzeczownika jest to tion, dla przymiotnika może to być full albo less. Zerknijcie na takie końcówki. Postarajcie się je znaleźć w internecie, na pewno gdzieś będzie to do zrobienia. Zerknijcie na nie, róbcie zadania z tymi końcówkami i w końcu pozwoli Wam to troszeczkę je utrwalić. No i to wszystko. Zapraszam również na Instagrama, bo za chwilkę po tym, jak wrzucę to wideo, to będę odpalał quiz. I takich quizików mam aż 3, także przez 3 kolejne dni będziemy sobie na moim Instagramie, adres tutaj na górze, ćwiczyć. No i jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście pamiętajcie, że zawsze możecie zadać mi te pytanka tu, w komentarzu, na Instagramie, w wiadomości prywatnej, jeżeli macie taką ochotę. Zapraszam również na grupę, link do grupy będzie w opisie tego filmu, jeżeli oglądacie to na YouTubie. To wszystko. Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że materiał był pomocny. Do zobaczenia w transformacjach.